Hej, witam was serdecznie, to ja, Kinezyna, a to jest już przedostatni odcinek Crystal Kingdom. Dzisiejszy odcinek będzie troszeczkę dłuższy, a to dlatego, że ta runda wymaga sporo tutaj chodzenia i takiego dużego kombinowania, ale nie wiem nawet w ilu się zmieszczę. Jeszcze trochę mam tak głos niekiedy nie do końca, ale mam nadzieję, że sobie poradzę. Dobra. Tutaj mamy latarkę i latarka jest bardzo ważna i potrzebna i praktycznie bez niej nie ma się co ruszać. Tutaj mamy windę, ale winda jest zepsuta. Musimy ją naoliwić. Tak więc na razie po prostu pójdziemy w prawo. A tu mamy wisienki. Nie jestem pewna, czy zbiorę wszystkie wisienki, bo tak nie pamiętam, gdzie one dokładnie są. Trzeba uważać na węża. Oj, tutaj jest jeszcze wisienka. Nie pamiętam, co tutaj było. Już mówiłam, grałam to. Czy nie mówiłam jeszcze, ale grałam w to już dość, dość wcześniej. I nie wiem, czy wszystko pamiętam. Teraz trzeba było w lewo. O, tak, to jest bardzo potrzebne. Tylko czy ja teraz stąd się nie dostanę tam? Muszę lecieć dopiero tu. Uważając na ptaka. To są wisienki. Tylko polecieć tu. I mamy wisienkę. I teraz trzeba tu spaść. I mam płetwy. Płetwy też są nam potrzebne, dlatego od razu po nie poszłam. Tak, znaczy tak myślałam po prostu, że one tu są. Oj, i walłam w ptaka. Ja znowu walnę. Nie, dobra, nie walnęłam drugi raz. Ale to dobrze. Tutaj mamy uszkodzoną rurę. Na razie nic z nią po prostu nie zrobimy. Ona będzie nam potrzebna potem. A tu mamy aparat do oddychania, tak. I jak już się pewnie domyśliliście, mamy płetwy, mamy aparat do oddychania, czyli będzie nurkowanko. Nurkowanko będzie tutaj. A tu jest ponton, tak. Tu na razie jeszcze z nim nic nie możemy zrobić. Nie ma sensu go napełniać tlenem, nawet się chyba teraz w tym momencie nawet nie da, no właśnie. I dzięki temu, że mamy właśnie tą całą butlę i te możemy ten, ja sobie zapiszę przed wodą tutaj. Dobra. Idziemy teraz pod wodę. O. Są rybki, oczywiście jak nas dotkną, to tracimy serduszko.
Dlatego trzeba tu być ostrożnym, aczkolwiek nie jest to jakieś szczególnie wymagające. Zaraz wam wytłumaczę, po co nam jest latarka. Otóż widzicie, to jest taka ciemna jaskinia. Zbiorę sobie wisienkę. To jest taka ciemna jaskinia. I gdybyśmy nie mieli latarki, ja wam zaraz pokażę, wypuszczę latarkę i idę w bok. Jak widzicie, ciemność, bo Dizzy nic nie widzi bez latarki. A więc latarka jest takim tutaj niezbędnym elementem. Ona zawsze nam będzie tutaj zajmować miejsce, ale zostawić warto sobie oto tutaj, bo na razie nam nie będzie potrzebna, a jak wiadomo mamy zawalony cały inwentarz. Więc może po co ja pójdę pierwszy? Myślę, że pójdę w prawo po pierwsze. Kurczę. Ach, będę tu tracić pewnie u was trochę tych serduszek. <clears throat> Przepraszam. No i teraz mam już kill off. Teraz do góry pójdę. No tutaj jest dużo rzeczy do roboty, ale trzeba to robić ostrożnie. No i dużo tu przeciwników, na których trzeba uważać, bo Dizzy się myszy boi i kwasu. Czekam, aż kropelka spadnie. O, serduszko. Jak miło. Teraz, czy opłaca mi się iść tam? Mogę tam iść w sumie. O, udało mi się przeskoczyć. I kolejne miejsce, w którym sobie zapiszę. O, tu mamy życie. Bardzo, bardzo dobrze. Tutaj, jak już mówiłam, wybaczcie za częste zapisywanie, ale to jest niezbędne w tym przypadku. No i teraz tu mamy myszkę i musimy ją przeskoczyć. Wow, to cudem mi się udało. I tu mamy no, pudełko na olej. <laughs> Nie wiem, tak chyba się nie tłumaczy tego. Pojemnik po prostu, który nam się potem przydaje. I znowu wlazłam w mysz. Ale już na szczęście nie będę musiała tam wracać. Warto sobie zebrać te rzeczy i potem na przykład, jeżeli nawet nie weźmie ich się teraz w tym momencie, to sobie je zostawić na potem. No i kogo my tu mamy? Mamy tutaj pierwszego, jedynego NPC-ta tutaj w tej rundzie. I to jest w sumie dziadek, nie wiem jak on się nazywa. Przyszedłeś, by mnie uratować? Byłem tu uwięziony od lat.
Tak, chodź za mną. Nie jestem w stanie iść zbyt daleko. Musisz znaleźć inną drogę. I tutaj wytłumaczenie, po co nam jest winda. Wiecie, winda na razie nie działa. I trzeba będzie ją naoliwić. I teraz od razu pokażę wam tutaj, co tutaj trzeba zrobić. Widzicie tą ściankę? Podejrzane, nie? Od razu widać. Po to nam jest tutaj kilof. Jak walniemy kilofem, to ścianka znika. Kilof na chwilę tu zostaje. I tu mamy skarb! Tak, mamy skarb, ale na razie i tak go nie będziemy brać, ponieważ nie mamy miejsca. Przyniesienie całego przez nurkowanie byłoby bardzo trudne. Dlatego bierzemy... Znaczy ja sobie tutaj stwierdziłam, że warto sobie tutaj przynieść ten skarb, bo potem nie trzeba będzie po niego leźć tam. Będzie można na przykład zostawić latarkę. Więc sobie tutaj tylko przeniosę. Ale mogę przecież jeszcze zostawić na przykład to tutaj. I wtedy jak pójdę sobie po resztę skarbu. I skarb niech sobie tutaj leży i spokojnie czeka razem z dziadziusiem. O. Teraz tak, pudełko nam jest potrzebne i potrzebny nam jest kilof. I musimy się cofnąć. I to jest... Nie lubię tego momentu. Idź na chwilkę tu. Bo trzeba odpowiednio ominąć nietoperza, czego ja nie udało mi się zrobić. <laughs> Ale nie, po prostu dlatego, że wy patrzycie, nie? Bo tak mi wychodziło. Ale oczywiście jak wy patrzycie, nie, to zaraz wszystko tracę. Tutaj też trzeba uważać. Ale dzięki temu zdobyliśmy wisienkę. Teraz już jesteśmy tutaj. Tak. I teraz nie możemy wziąć ze sobą wszystkiego, czyli najpierw wezmę sobie pojemnik na olej. I muszę zostawić latarkę. Ok. I teraz sobie zapiszę znowuż. No i idziemy dalej. No, musimy uważać na rybki, żeby nas nie zeżarły. Nie pamiętam, z której strony ta tutaj wychodzi. A dobra. O. I sobie zostawię trochę dalej, żeby tutaj mi się nie mieszało. Tu sobie zostawię pojemnik. I muszę iść znowu na dół. Muszę iść na dół po zostawiony kilof, bo kilof jest nam też potrzebny.
Potem będzie nam właśnie potrzebny kilof. Czyli to wracanie jest trochę męczące, no ale wiadomo, tak trzeba to zrobić. Teraz znowu kilof bierzemy. <laughs> On chce pływać z kilofem, nie? A w ogóle go nie będzie obciążał. W sumie ciekawe, gdzie on ten kilof trzyma. Dobra. Lecimy dalej. I tutaj możemy sobie zostawić sprzęt do nurkowania, ponieważ nam się teraz w tym momencie w ogóle nie przyda. Idziemy tutaj. A, <laughs> bym zapomniała o tym. Ach. Zagapiłam się po prostu. Już myślałam o tym, co muszę zrobić dalej. Dobra. Jak widzicie, to jest uszkodzona rura, a my potrzebujemy oleju, więc o. Rura pękła i olej zaczął cieknąć. No i mamy tu kropelkę oleju. Podkładamy pojemnik. I napełniłeś pojemnik olejem. No i mamy teraz. Możemy iść naoliwić naszą windę. Bo winda, jak już też wam mówiłam, będzie nam potrzebna do tego, żeby uratować dziadka z podziemi. Winda jest tam trochę wcześniej. <laughs> Jak pierwszy raz grałam, <laughs> bo jak już mówiłam, ja nie wiedziałam, co tu trzeba zrobić, to trochę dłużej mi szło. No, naoliwiłeś windę. Dobra, naoliwiliśmy naszą windę. I teraz musimy znowu wrócić. Naprawdę, za pierwszym razem grałam, to jakiś taki dłuższy mi się ten epizod wydawał. Z tego co wiem, to następny to już w ogóle jest krótki. W sumie nie wiem, to chyba jakiś taki port trochę jest. <laughs> Kolory w tej grze są po prostu <laughs> świetne. Nie, czekajcie, co ja nie potrzebuję? Aha, nie potrzebuję już w sumie tego kilofa, więc go zostawię. Nasz torc postawionego. Teraz czas znowu do wody. Znowu ominąć rybki. Dużo jest właśnie tego takiego pływania tu pomiędzy rybkami i w tej wodzie tutaj. O, i znowu jesteśmy tu. Znowu sobie zostawimy sprzęt do nurkowania tutaj, bo on nam będzie przeszkadzał. Weźmiemy latarkę. Jak już mówiłam, bez latarki w ogóle nie jesteśmy w stanie ruszyć, a tędy nie przejdziemy. Nie przejdziemy, znaczy nie przejdę tamtędy, bo tam są te kolce, ich nie da się przeskoczyć. Trzeba iść górą.
Teraz nie pamiętam, chyba tędy się nie dało rady przejść. O, jeszcze coś, czego zapomniałam wziąć wcześniej. Dobrze, że tędy poszłam. No widzicie, to jest szpilka. Szpilka potrzebujemy. O, tutaj trzeba też uważać na nietoperka. Wow. Wow, dobra, to mi się <laughs> udało umknąć cudem. Dobra. I teraz znowu jesteśmy u dziadziusia. Ja sobie zapiszę przed dziadziusiem tutaj, bo potem będę musiała znowu wracać, jak coś nie wyjdzie, chociaż nie powinno mi nic nie wyjść. Okej. Wiecie co, <laughs> chyba zrobiłam pewną małą głupotę. Muszę się cofnąć. Ano, dlaczego? Bo nie spuściłam windy na dół, naoliwiłam ją, ale jeszcze trzeba ją spuścić na dół. No bo jak ma dziadek wsiąść, a dolny guzik nie działa. Okej, jestem z powrotem w windzie. Widzicie, muszę ją upuścić na dół. Głupi błąd. Ale widzicie, <laughs> można by przez windę, kurczę, wskakuj tam. Nie, nie ma szans, trzeba iść naokoło. Okej, dobra, jesteśmy tu z powrotem. Jak widzicie, kosz jest. No to dziadziu, do kosza. Wejdź do kosza. Dobrze, ale nie zapomnij o skarbie. No i musimy też włożyć skarb. Na chwilę tutaj zostawię resztę rzeczy. Żeby cały skarb mieć. Tutaj. Tutaj mam koronę. Musimy jeszcze wziąć koronę. Mieczek. Okej. Wsadziłeś skarb do windy.
Znaczy w sumie włożyłam kielich. Tak po kolei ze wszystkim trzeba. <clears throat> Trzeba właśnie sobie poradzić. I teraz już jesteśmy puści i dziadziu... No cóż, leć sobie do góry. On sobie pojechał windą, a my musimy znowu naokoło. No cóż, niestety, winda była jednoosobowa. Wow. Tak, winda była jednoosobowa, więc my musimy znowu przenurkować. Znowu skaczemy nad kolcami. O. Zostawię tu latarkę, ona już mi się nie przyda. I płyniemy dalej stylem na jajko. Tak, od dziś będę pływać stylem na jajko. Taka skośna żabka. I tutaj w sumie nie. Tutaj tego sobie nie zostawię, chociaż tu sobie zostawię. Teraz tutaj będzie troszkę <laughs> tego kombinowania. Właśnie jest. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No widzicie? Oliwa. Oliwa sobie cieknie. Kap, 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 kap. W sumie <laughs> jeszcze taka dygresja. Moja koleżanka strasznie śmieje się ze sposobu, w jaki Dizzy stoi. Zastanawialiśmy się w sumie, co on robi. Ale doszliśmy do wniosku, że <laughs> nie wiemy. Tu trzęsie się, jakby nie jadał, jakieś miał drgawki. Jak idzie, to nie, nie. Ale sobie po prostu, a tak to stoi i się trzęsie. Ale to takie małe wtrącenie. W ogóle Dizzy, według mnie sympatyczna postać. Bardzo, bardzo lubiana przeze mnie. I co, dziadziusiu? Powiesz, dzięki za pomoc. Nie ma problemu. Przyjmij to w dowód mojego uznania. Użyj tego na pontonie, zanim go nadmuchasz. No, no to mamy łatkę. Tak, co ja tu mam w sumie? Skarby się przydało wziąć, ale to na razie tylko kawałek skarbu sobie wezmę. Bo i tak więcej nie mogę. A tą resztę potrzebuję. Więc jeszcze się kilka <laughs> razy będę musiała tędy przejść.
Dużo takiego właśnie... Dużo w tej rundzie jest bardzo dużo takiego zawracania. No tylko w sumie średnio mi się podoba. Ostatnio jeszcze nie grałam. Więc zobaczę, jak ta ostatnia będzie się prezentować. Kilof już nam niepotrzebny, stój sobie tu. Może ktoś inny będzie go potrzebować. Może ktoś będzie chciał, nie wiem, wydobyć sobie żelazo. Dobra, i tu mamy ten, musimy go naprawić. Teraz dziura w pontonie została naprawiona. Musimy go nadmuchać teraz. Bo musimy nadmuchać właśnie. O, ponton jest nadmuchany. Musimy wsadzić tam miecz. Nam się już to nie przyda. Musimy iść po resztę skarbu. I znów mijamy rurociągi, ropociągi. Musimy jeszcze wziąć oba elementy skarbu. I to będzie praktycznie koniec. Musimy wziąć jeszcze sobie koronę i kielich. Papa, dziadziu, czy masz coś do powiedzenia? Nie, już nie można z nim nawet porozmawiać. No więc idziemy. Idziemy po przygodę. Tak. <laughs> Już nie wiem, co mówić, jak idę po raz dziesiąty tą samą lokację. O, patrzcie, jakie piękne niebo, bezchmurne. O, jaka śliczna zielona trawa. I jakie cudowne drewniane skrzynki, no. I pomościk. Dobra, wkładamy resztę skarbu tu. I teraz nie pamiętam, czy już mogę... A. Okej. Wskoczyłeś do pontonu i przebiłeś go szpilką. Ponton wzleciał w powietrze i zabrał cię do twojej następnej przygody. Tak, po przygodę, no, polecieliśmy pontonem. Pontonem do następnej <laughs> lokacji. Polecieliśmy pontonem. Tak. <laughs> Jak pierwszy raz to zobaczyłam, to mnie trochę tak... Nie wiem, co twórcy wymyślili, ale generalnie świetne to jest. Przebiłeś szpilką ponton, nie? I poleciałeś do przygody. I to już jest koniec misji. O, udało mi się perfekt bonus zdobyć. Okej, nie będę klikać, żeby kontynuować. Albo może nam wam pokażę początek tej lokacji. Jak widzicie, skarb jest z nami, ale naszego pontonu już nie ma. Tylko jakiś dziwny łysy koleś tam siedzi, znaczy stoi. No i co, moi znudzeni wędrowcy, żegnam was serdecznie. Czekajcie na kolejne odcinki. I co? No i jeszcze czeka nas ostatnia runda Dizzy'ego. I mam nadzieję, że się wam podoba. Do usłyszenia. Cześć!